Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Bazy danych w Excelu. W tym filmie pokażę inny sposób wykonywania podsumowań dotyczących grup rekordów. Wykorzystamy narzędzie o nazwie suma częściowa, a obliczenia zostaną umieszczone bezpośrednio w bazie danych. Warunkiem koniecznym do poprawnego wykorzystania narzędzia suma częściowa jest odpowiednie posortowanie bazy danych. Ponieważ za pomocą sum częściowych będziemy podsumowywać grupy rekordów, bądź ewentualnie jeszcze wewnątrz tych grup podgrupy rekordów, sortowanie musi właśnie wyodrębnić te grupy, bądź grupy i podgrupy. Załóżmy, że potrzebne są następujące obliczenia. Suma zarobków tygodniowych w każdym z działów z osobna, średnie czasy pracy i średnie stawki w tych działach oraz liczba pracowników zatrudnionych w konkretnych działach. Dodatkowo będziemy chcieli też obliczyć, ilu pracowników w ramach danego działu zostało zatrudnionych konkretnego dnia. Zatem nasze podsumowania będą dotyczyły zarówno grup, tymi grupami będą działy firmy, jak i podgrup. Tymi podgrupami będą daty zatrudnienia. A zatem sortowanie bazy danych powinno uwzględnić te grupy i podgrupy. Czyli pierwszym poziomem sortowania wielopoziomowego będzie pole kod działu, a więc pole wyznaczające grupy rekordów. Na drugim poziomie sortowania znajdzie się pole data zatrudnienia, które wyodrębni podgrupy. I w zasadzie te dwa poziomy sortowania są dla naszych celów wystarczające. Ale aby tabela prezentowała się profesjonalnie po wykonaniu wszystkich obliczeń, warto dodać kolejne poziomy sortowania, które będą pełniły tylko i wyłącznie kosmetyczną rolę. A zatem tradycyjnie dodajemy poziom sortowania według nazwisk, a w ramach nazwisk również według imion. Po zatwierdzeniu sortowania widzimy, że wszystkie rekordy związane z konkretnym działem znajdują się w jednym miejscu arkusza, czyli jeden pod drugim. To samo dotyczy dat zatrudnienia. Jeśli baza danych została posortowana poprawnie, możemy przystąpić do liczenia sum częściowych. W tym celu po ustawieniu wskaźnika komórki wewnątrz bazy danych na karcie dane w grupie Konspekt klikamy przycisk Suma częściowa.
W pierwszym podejściu do liczenia sum częściowych, a będziemy liczyli tutaj sumę zarobków tygodniowych w każdym z działów z osobna, w polu dla każdej zmiany w wybieramy nazwę tego pola, które podczas sortowania wyodrębniło grupy rekordów. W naszym przypadku będzie to pole kod działu. Druga decyzja dotyczy wyboru funkcji podsumowującej. W liście funkcji mamy do dyspozycji wszystkie funkcje statystyczne. My zostajemy przy funkcji suma. W kolejnym etapie należy zaznaczyć te pola, które mają być podsumowane za pomocą wybranej funkcji. Akurat dobrze się składa, bo jest zaznaczone pole zarobki tygodniowo, a sumę tych właśnie zarobków mamy policzyć. Zawsze jednak trzeba przewinąć listę i sprawdzić, czy przypadkiem jakieś inne pole nie jest również zaznaczone. Wtedy, klikając w kratce, odwołujemy to zaznaczenie. W dolnej części okna dialogowego znajdują się jeszcze trzy opcje, nad którymi trzeba się pochylić przy pierwszym podejściu do sum częściowych. I tak, odwołujemy pole wyboru Zamień bieżące sumy częściowe, ponieważ w kolejnych podejściach będziemy dodawali do obliczonej sumy inne obliczenia, czyli na przykład średni czas pracy bądź średnią stawkę. A zatem czyścimy to pole wyboru. Drugą opcję, podział strony między grupami, warto włączyć przy pierwszym podejściu do sum częściowych. Dzięki temu będziemy mieli przynajmniej wstępnie przygotowany wydruk tabeli wraz z podsumowaniami. Podziały stron zostaną automatycznie umieszczone pod każdą grupą, czyli w naszym przypadku pod każdym działem firmy. Opcję podział strony pomiędzy grupami włączamy tylko i wyłącznie przy pierwszym podejściu do sum częściowych. Ostatnia decyzja dotyczy położenia podsumowań względem podsumowywanych rekordów. Moim zdaniem najlepiej wygląda tabela, jeżeli podsumowania znajdują się poniżej danych. Ale oczywiście możecie wypróbować inne położenie, odwołując pole wyboru podsumowanie poniżej danych. Zwracam jednak uwagę, że ta decyzja podjęta w pierwszym podejściu do sum częściowych będzie obowiązywała niejako z automatu podczas kolejnych podejść. Czyli w następnym podejściu nie będzie można zmienić położenia podsumowań. Zatwierdzam zmiany poczynione w oknie dialogowym. I oto wynik. A więc mamy wyznaczone sumy zarobków tygodniowych dla każdego działu z osobna. Widzimy również podziały na strony. Te poziomy oczywiście są poprawne, znajdują się po każdym podsumowaniu działu. Natomiast tutaj jeszcze przyplątał się podział pionowy w niezbyt trafnym miejscu między kolumną E i F, ale to poprawimy za moment. Na razie jeszcze przyjrzyjmy się, co widać w arkuszu.
Otóż z lewej strony arkusza znajdują się klamry obejmujące grupy rekordów zakończone podsumowaniem, a w lewym górnym rogu arkusza widać przyciski z poziomami tak zwanego konspektu. Jeżeli po lewej stronie arkusza widzimy klamry obejmujące grupy rekordów, to właśnie mamy do czynienia z konspektem. Trzeci poziom naszego konspektu jest widoczny w tej chwili, czyli zawiera wszystkie szczegóły. Na poziomie drugim znajdują się tylko podsumowania grup rekordów oraz podsumowanie globalne, czyli podsumowanie wszystkich rekordów bazy danych. Na pierwszym poziomie konspektu zobaczymy tylko podsumowanie globalne. Aby do bieżących sum częściowych dołączyć kolejne, wyświetlam trzeci poziom konspektu, czyli najbardziej szczegółowy. Teraz będziemy wyznaczać średni czas pracy i średnią stawkę za godzinę, oczywiście w ramach każdego z działów z osobna. Wcześniej jednak zmodyfikujemy nieco podziały na strony. W tym celu zaglądamy do karty Widok i używamy przycisku Podgląd podziału stron z grupy Widoki skoroszytu. Pojawi się widok, w którym będą widoczne podziały na strony. Są one oznaczone liniami niebieskimi. Linie ciągłe oznaczają podziały na strony wykonane przez użytkownika Excela, na przykład poprzez wykorzystanie, jak w naszym przypadku, narzędzia sumy częściowe. Linie przerywane są to linie wykonane przez Excela i wstawione w te miejsca, gdzie według Excela kończy się strona w formacie A cztery. A zatem przesuwamy linię znajdującą się między kolumnami E i F w prawo za ostatnią kolumnę tabeli. Dzięki temu zredukujemy liczbę stron z szesnastu do ośmiu, czyli tylu, ile jest grup, a więc działów w naszej tabeli. Mamy stron osiem, a zatem wracamy do widoku normalnego i możemy kontynuować obliczanie sum pośrednich. Jak słyszycie, nieco inaczej nazwałam to narzędzie, ale to jest to samo, czyli sumy częściowe to to samo co sumy pośrednie, po prostu w różnych wersjach Excela to narzędzie jest nazywane trochę inaczej. Teraz będziemy wyznaczać średni czas pracy i średnią stawkę za godzinę, oczywiście w ramach każdego z działów z osobna. A zatem w polu dla każdej zmiany w nadal pozostaje nazwa kod działu. Zmieniamy funkcję z sumy na średnia i zaznaczamy pola, dla których ta średnia będzie liczona. Będą to pola czas pracy tygodniowo i stawka za godzinę. Odwołujemy zaznaczenie pola zarobki tygodniowo, ponieważ nie chcemy liczyć średnich zarobków tygodniowych. Opcja zamień bieżące sumy częściowe nadal pozostaje niezaznaczona. Odwołujemy również zaznaczenie opcji podział strony między grupami. Jak widzicie, na położenie podsumowań nie mamy już wpływu.
Po zatwierdzeniu ustawień w oknie dialogowym przyciskiem OK, do sum zarobków tygodniowych zostaną dołączone średnie czasy pracy i średnie stawki. Jednocześnie, jak widzicie, nasz konspekt się rozrasta. Zobaczmy, co znajduje się na kolejnych poziomach tego konspektu. Poziom o najwyższym numerze, czyli czwartym, jest oczywiście poziomem najbardziej szczegółowym. Na poziomie trzecim znajdują się wszystkie podsumowania, które do tej pory zostały wykonane. Na poziomie drugim mamy tylko sumy, a na poziomie pierwszym tylko podsumowania globalne, czyli dotyczące wszystkich rekordów bazy danych. Za chwilę będziemy liczyć liczbę pracowników w każdym dziale z osobna, a zatem przywracam konspekt do najbardziej szczegółowej formy i wywołuję narzędzie suma częściowa. Ponieważ dalej nasze podsumowania będą dotyczyły działów, zatem w polu dla każdej zmiany w zostaje nazwa kod działu. Zmieniamy funkcję na liczba. W niektórych wersjach Excela ta funkcja będzie nazywała się licznik. Następnie odwołujemy zaznaczenie pól czas pracy tygodniowo i stawka za godzinę, a nasz licznik dołączymy albo do pola identyfikator, albo do pola nazwisko. Nie ma to znaczenia, które z tych pól wybierzemy, ponieważ funkcja liczba zlicza liczbę rekordów w grupie, a nie na przykład liczbę niepowtarzających się nazwisk. A tak przedstawia się rezultat naszych działań. Na początku dzisiejszego filmu umówiliśmy się, że w ramach działów wyznaczymy jeszcze liczbę pracowników, którzy zostali zatrudnieni w tym dziale określonego dnia. Czyli teraz będziemy wykonywać podsumowania w podgrupach. A zatem po wywołaniu narzędzia sumy częściowe w polu dla każdej zmiany w wybieramy to pole, które podczas sortowania wyodrębniło podgrupy, czyli pole data zatrudnienia. Funkcja pozostaje ta sama co poprzednio, bo będziemy liczyć też liczbę rekordów znajdujących się w poszczególnych podgrupach i obliczenie też możemy dołączyć do pola nazwisko. A tak przedstawia się rezultat naszych działań. W ramach każdego z działów powstały podgrupy związane z określoną datą zatrudnienia i w każdej podgrupie została wyznaczona liczba pracowników zatrudnionych właśnie tego dnia. No i na koniec parę uwag praktycznych. Otóż jeśli w trakcie pracy z sumami częściowymi za późno zorientujemy się, że coś poszło nie tak, to musimy mieć świadomość, że można cofnąć tylko ostatnio wykonaną czynność.
Teraz cofam ostatnio wykonane sumy częściowe i z tą chwilą przycisk cofania staje się nieaktywny. Nie można również ponowić wykonania sum częściowych. Przycisk ponawiania czynności też jest nieaktywny. A zatem, aby przywrócić sumy częściowe w podgrupach, musiałabym ponownie wywołać okno dialogowe suma częściowa i zdefiniować te obliczenia. Druga uwaga jest równie ważna. Otóż po dołączeniu do tabeli sum częściowych tabela przestaje być bazą danych. A więc gdybyśmy chcieli na przykład dodać jakieś rekordy do tej bazy danych lub usunąć z niej rekordy, należy wcześniej usunąć wszystkie sumy częściowe, dołączyć lub usunąć rekordy, a następnie ponownie obliczyć sumy częściowe. Wydaje się to być może dosyć czaso- i pracochłonne, ale jeżeli będziemy mieli do dyspozycji odpowiednie makro, to czynności związane z usunięciem i ponownym obliczeniem sum częściowych będą wykonywane bardzo szybko. Ale o makrach opowiem kiedy indziej. Aby usunąć wszystkie sumy częściowe z tabeli, należy ponownie wywołać narzędzie suma częściowa i w oknie dialogowym kliknąć przycisk Usuń wszystko. Ale tego oczywiście nie będziemy robić. Tym samym temat sum częściowych, bądź inaczej mówiąc sum pośrednich, został wyczerpany. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jakie jeszcze inne narzędzia można wykorzystać podczas analizy baz danych, to zapraszam do oglądania kolejnego filmu.